Jest taka osoba, która kiedy śpiewa, to od razu robi mi się cieplej na sercu. I cudowny głos to jedno, ale przesłanie i namaszczenie, jakie niesie, jest czymś o wiele głębszym. Myślę, że ja już nie muszę nic dodawać. Poznajcie Iwonę Pietralę, która dzisiaj jest moim gościem. Cieszę się, że odpowiedziałaś na moje zaproszenie i że zechciałaś być moim dzisiejszym gościem.
Bardzo się cieszę, że mogę tu być.
Udało nam się już troszeczkę porozmawiać poza kamerami i myślę, że teraz jest ten czas, aby podzielić się Twoją historią też z innymi, która jest historią bardzo inspirującą, przynajmniej dla mnie, ponieważ od dziesięciu lat mieszkasz w Wielkiej Brytanii.
Tak
Jest to spora przestrzeń czasowa. Powiedz mi, co Cię skłoniło do tego, żeby opuścić nasz kraj?
Więc ja wyjechałam na studia tam, na wymianę taką studencką. I tak mi się spodobało, że zdecydowałam, że chciałabym zrobić też tam studia magisterskie. No i tak właśnie skończyłam kierunek z zarządzania edukacją i treningiem, po czym, po czym znalazłam pracę w Londynie i tak, i tak minęło dziesięć lat.
dziesięć lat. Kupę czasu. Wyprowadzając się do Anglii, myślałaś, że jest to właśnie taki kraj, który jest dosłownie krainą mlekiem i miodem płynącą, takim idealnym.
Ja wcześniej tam wyjeżdżałam na wakacje do pracy, więc już tak troszkę znałam Anglię. Ale co bardzo mi się podobało, to że ja tam doświadczałam takiej wolności i, i na przykład na studiach już później też bardzo, bardzo mi się podobało podejście profesorów do relacji ze studentami. Bardzo mi się podobało to, że tam jest tak bardzo podchodzi się indywidualnie do studenta i, i tym wykładowcom naprawdę zależy na tym, żeby każdy się rozwijał. I, i jakby miałam właśnie takie porównanie ze studiami w Polsce, gdzie to była taka trochę, no takie masowe te, te, te traktowanie.
Tak, tak, znam, znamy to.
<laughs> Więc bardzo, bardzo mi się to spodobało. I, i później znalazłam pracę właśnie w Londynie. Pracowałam w korporacji, więc to było zupełnie coś innego. Natomiast cieszę się też, bo bardzo zawsze lubiłam się uczyć języka angielskiego.
No i tego zazdroszczę. <laughs> To znaczy, nie lubię język angielski, ale chciałabym być cały czas lepsza i lepsza i kiedy rozmawiam z native'ami, to czuję się tak momentami niekomfortowo, <laughs> więc podziwiam.
No właśnie jestem taka wdzięczna Bogu, że, że miałam taką okazję, żeby właśnie tam studiować i, i żeby ten język angielski też tak um, wchłonąć. <laughs>
Bo pracujesz aktualnie na uniwersytecie. Tak. Czym dokładnie się tam zajmujesz?
Zajmuję się rekrutacją studentów.
A masz tam taką przestrzeń, żeby podzielić się też Bogiem?
Bardzo często tak.
I robisz to?
Tak, tak. I też um, bardzo się cieszę, bo poznaję bardzo dużo ludzi z różnych kościołów, z afrykańskich, gdzieś tam z Nowej Zelandii.
Wow.
Um, Także bardzo często dzielimy się też tym, jak, jak wygląda u mnie modlitwa, jak wygląda w innym kościele modlitwa. Miałam też takie niesamowite szczęście, że pracuje ze mną kilku pastorów różnych kościołów, głównie afrykańskich. Będąc tam w pracy, organizowaliśmy sobie w czasie lunchu uwielbienie w jednym z pokojów, właśnie gdzie, gdzie odbywają się zajęcia. I bardzo często właśnie modlimy się razem, uwielbiając Boga, nawet w pracy.
Super, uważam, że to jest świetne i też chciałabym to kultywować w swoim przypadku, więc biorę z Ciebie przykład. Iwonka, ale jak ta relacja z Bogiem wyglądała wcześniej? W Anglii byłaś przez dziesięć lat. Czy od samego początku to było tak, że szukałaś tego Boga i, i modliłaś się za innych, czy nie do końca?
Nie do końca. <laughs> Więc wszystko zmieniło się w styczniu dwa tysiące trzynastego roku, kiedy ja przeprowadziłam się do Londynu. Jakby zostawiłam całe to studenckie życie za sobą, przeprowadziłam się sama do Londynu. No i zaczęły się trudności. Zaczęła się samotność. Ja bardzo długo nie mogłam znaleźć pokoju, żeby się zatrzymać gdzieś. Myślałam, że to jest tak łatwo znaleźć pokój w Londynie. Wprowadziłam się do takiego mieszkania w takiej bardzo nieciekawej dzielnicy muzułmańskiej. Mieszkałam właśnie też z rodziną muzułmańską.
Jakie masz doświadczenia z tym związane? Bo to jest zupełnie inna kultura, tak, wiara.
Było to dla mnie trudne doświadczenie, dlatego że jakby samo to mieszkanie było takie ciemne. Ten pan na przykład nie mógł być ze mną w jednym pokoju, więc wychodził, kiedy ja wchodziłam, bo nie mógł być jakby z kobietą. Zaczęłam bardzo jakby szukać sensu życia, dlatego że wcześniej jakby moja relacja z Panem Bogiem po prostu jej nie było, że, że tak powiem. Gdzieś tam mieszkając właśnie w Anglii, przestałam chodzić do kościoła i to był taki moment bardzo przełomowy, kiedy ja zaczęłam wołać do Boga. Gdzie Ty jesteś? Dlaczego, dlaczego muszę walczyć o wszystko sama?
I chciałam, żeby mi pomógł też właśnie z tym szukaniem pokoju, żebym też nie czuła się taka samotna w tym Londynie, bo to było takie wielkie miasto, w którym ja szukałam pokoju, nie, naprawdę bardzo długo nie mogłam niczego znaleźć.
Co było tym takim punktem przełomowym, że, że spotkałaś Boga?
To był właśnie styczeń dwa tysiące trzynastego roku, kiedy ja zdecydowałam w tych trudnościach, że mm, muszę pojechać do kościoła. I tam y, pamiętam, że właśnie weszłam do polskiego kościoła, y, była msza y, i ksiądz mówił kazanie o przypowieści, kiedy syn marnotrawny wraca do ojca. I um, <clears throat> ja miałam tak, że po prostu poczułam, jak każde słowo, które ten ksiądz mówi, ono mnie tak przeszywa, że Bóg po prostu tam na mnie czekał w tym kościele, że e, On mnie tam przyjmuje z otwartymi ramionami, e, że ja jestem Jego ukochaną córką. I ja wiem, że to była jakby też odpowiedź na tą, e, na tą modlitwę moją, kiedy ja, ja jakby wykrzyczałam Bogu, gdzie jesteś, dlaczego Cię nie ma w moim życiu? Ale na tej mszy ja po prostu poczułam, jak to słowo mnie przeszywa, mnie uzdrawia i ja wiedziałam, że Bóg tam na mnie czekał.
I jaki był owoc tego spotkania? Co działo się potem? Jak, jak zmieniło się Twoje życie?
Mhm. Owoc był taki, że y, ja właśnie musiałam się wyprowadzić od tej rodziny bardzo szybko, a nie miałam gdzie. Pamiętam, że jak wyszłam z tego kościoła, y, to zadzwoniła do mnie koleżanka, której nie widziałam przez y, kilka dobrych lat i powiedziała, że się przeprowadza do Londynu. Y, Zaprosiła mnie na kawę i ja wtedy powiedziałam, słuchaj, ja nie mam gdzie mieszkać. Yy, Czy mogę się u Ciebie zatrzymać gdzieś na sofie, czy na materacu? I ona powiedziała, no pewnie, że tak. I mnie przyjęła i się zaprzyjaźniłyśmy. I później był taki moment, gdzie ja pojechałam do wspólnoty, w której teraz jestem. Usłyszałam kerygmat o Panu Jezusie, który mnie zbawił, który chce być w moim życiu, który za mnie oddał swoje życie.
I Bóg zaczął przemieniać te aspekty.
I tak od tego momentu już Bóg zaczął tak bardzo mocno działać w moim życiu, tak.
Bliska Ci jest modlitwa uwielbienia. Słyszałam, że jak pierwszy raz się spotkałaś z uwielbieniem i tą masą rąk w górze, to że poczułaś coś niesamowitego i też tak zapragnęłaś. Co wtedy czułaś? Właśnie opisz to wydarzenie.
Więc jak byłam właśnie pierwszy raz w tej wspólnocie, Ja zobaczyłam ludzi, którzy się tak modlą, którzy właśnie uwielbiają Boga, mają ręce wzniesione, tańczą, mają taką radość i prawdę w sobie.
Skaczą, tańczą.
I ja stojąc tam po prostu tak doświadczyłam bardzo Bożej obecności i zapragnęłam też się tak modlić. I nie wiedziałam jak, nie byłam w stanie podnieść rąk tak od razu. Ale Bóg tam bardzo, bardzo mnie dotknął i um, od tego czasu po prostu też bardzo mocno zaczął działać w moim życiu. Ja zaczęłam czytać Biblię codziennie i zobaczyłam, jak to słowo po prostu mnie przemienia, mnie uzdrawia. Zobaczyłam, jak Bóg działa w codzienności, że jest kimś bliskim, że chce być kimś ważnym w moim życiu.
<laughs> Że jest warty uwielbienia.
Tak, tak.
I czym dla Ciebie tak na dobrą sprawę jest to uwielbienie?
Uwielbienie jest dla mnie też właśnie przebywaniem z Nim, z tym, który oddał za mnie swoje życie. I kiedy uwielbiam Boga, to zawsze wychodzę przemieniona i, i doświadczam tej obecności Bożej, tego, że On jest kimś żywym i, i że chce być blisko mnie.
I jak dalej wyglądało Twoje życie w Anglii? Działasz w domu modlitwy, o ile dobrze pamiętam. Jak to wszystko tam wygląda?
Zaczęłam e, słyszeć melodię jakby w swoim sercu i słowa nowych pieśni. To było dla mnie coś takiego niesamowitego, bo ja wiedziałam, że, że to nie jest moje, że to nie jest coś, co ja sobie wymyślam, ale że to jest pewien jakby dar od Pana Boga. I był taki czas, kiedy ja nie mogłam przestać pisać utworów. Napisałam chyba z trzydzieści w jeden miesiąc.
Właśnie, bo niebawem powstaje Twoja kolejna płyta, prawda? Jedna już jest wydana, a druga jest przed Tobą. Kiedy premiera?
Zaczęliśmy pracować nad drugą płytą. Teraz też pracujemy nad dwoma teledyskami.
Wow, ja chcę wziąć udział w jednym. <laughs> Nie wiem, jak to zrobisz, ale mówię Ci już teraz.
Super!
<laughs> Bukuję termin.
No. Także Bóg naprawdę czyni wielkie rzeczy. Kiedy, kiedy stawiamy Go na pierwszym miejscu, On staje się obiektem naszego właśnie uwielbienia i em, naszą miłością.
Tak, i dodaje siły. Tak. Pamiętam, kiedy całkiem niedawno trafiłam na Twoją piosenkę um, Uwielbienia Oblubienica mhm. i słuchałam jej non-stop i non-stop i non-stop i czułam, jak wraz z kolejnym odtworzeniem po prostu wzrasta we mnie siła, jak Bóg dodaje mi siły, dodaje mi energii. To było niesamowite i no po prostu nie mogę się doczekać, aż usłyszę kolejne. Po prostu to jest wow.
Chwała Panu, bo On naprawdę czyni wielkie rzeczy.
Iwona, jak odnalazłaś pasję do, do śpiewu? Czy to było takie Twoje marzenie, żeby śpiewać, a może już od małego gdzieś coś próbowałaś?
Miałam taki czas, jak byłam mała, że Bardzo lubiłam śpiewać. Zamykałam się gdzieś tam w pokoju i godzinami śpiewałam. E, aczkolwiek później e, zajęłam się sportem, zajęłam się innymi rzeczami, e, a później myślałam, że żeby śpiewać, to trzeba skończyć szkołę muzyczną. E, także już później nawet o tym nie marzyłam, ale wierzę, że Pan Bóg e, wie, jakie jest nasze powołanie, wie, kiedy jest najlepszy czas na to i wierzę, że właśnie dał mi taki dar komponowania tych utworów i że to jest takie też narzędzie dla mnie, które mogę ewangelizować. Także myślę, że można spełniać swoje marzenia w każdym wieku, nigdy nie jest za późno.
I to, co powiedziałaś, mnie niesamowicie poruszyło, że nie zawsze musimy mieć konkretne wykształcenie, żeby coś robić i że Bóg właśnie nas uzdalnia do tego. I to nie jest tak, że On powołuje uzdolnionych, ale uzda- uzdalnia powołanych. I Ty z takim swoim sercem odpowiedziałaś na to: Boże, ja chcę dla Ciebie śpiewać, ja chcę dla Ciebie komponować. I Bóg Cię postawił i na scenach, i, i teraz masz możliwość wydawania kolejnych płyt i chwała Bogu za to, bo tak się objawia Jego moc. A czy masz jakieś takie świadectwo albo jakąś historię, która właśnie odnosi się do uwielbienia, że Ty uwielbiałaś Boga i poruszyło to czyjeś serce tak mocno, że ktoś postanowił, ja też tak chcę, chcę iść za Bogiem, chcę czuć, co Ty czujesz.
Kiedyś właśnie wracałam z konferencji Serce Dawida w Warszawie. Trochę mi było smutno, bo musiałam wracać z Polski właśnie do Anglii. I pamiętam, że szłam sobie z walizką i zobaczyłam taką młodą, piękną dziewczynę. Mogła mieć, nie wiem, z szesnaście, siedemnaście lat. I ona mnie zobaczyła i zaczęła się cała trząść i płakać tak bardzo. Ja nie wiedziałam, o co chodzi, a ona po prostu do mnie podeszła i mówi: Pani nie rozumie, co Pani zrobiła w moim życiu tym utworem. <laughs> Ale bardzo trudno jej było w ogóle wydusić coś z siebie. Tak bardzo płakała i myślę, że była tak bardzo wdzięczna właśnie za utwór Oblubienica. I to było dla mnie takie bardzo, bardzo poruszające i wiedziałam, że ja po prostu muszę to dalej robić, cokolwiek by się działo, jakiekolwiek byłyby trudności, to, to po prostu tak działa na, na ludzi, na ich serca i e, ja po prostu muszę to dalej robić.
I to jest niesamowite, że właśnie znalazłaś się w pewnym, w pewnej przestrzeni czasowej, że weszłaś w swoje powołanie. I, i wtedy, kiedy właśnie wchodzimy w to powołanie, to Bóg doda- dodatkowo nam błogosławi, umacnia, posyła ludzi i to widać absolutnie w Twoim życiu.
Uwierzyłam, kiedy Pan Jezus mówi: zajmij się moim królestwem, a wszystko inne będzie Ci dodane.
I um, ja uwierzyłam tej obietnicy i naprawdę um, zaczęłam spędzać czas z Bogiem. Chciałam bardzo właśnie też głosić um, Jego miłość, Jego bliskość. E, I Pan Bóg naprawdę zajmuje się wszystkim innym. Stawia w moim życiu ludzi, którzy mi pomagają, którzy e, gdzieś tam też pomagają mi się rozwijać w tym, co robię. E, Ale rzeczywiście, jak postawimy Jego na pierwszym miejscu, będziemy się wsłuchiwać w Jego Słowo, w Słowo Boże, to Bóg może naprawdę potężnie działać przez nasze życie.
Mm, to jest piękne, co mówisz. I przypomniała mi się historia z Ewangelii Marty i Marii. Rozmawiałyśmy o tym jakiś czas temu, e, gdzie oczywiście Maria usiadła tuż u stóp Jezusa i chciała przy nim, przy nim po prostu trwać, a Marta po prostu zajmowała się krzątaniem w kuchni, ogarnianiem całej przestrzeni, masa obowiązków. I Jezus do niej mówi, że jedyne, czego potrzebujesz, to właściwie mnie, mhm. prawda? I jak ważne jest to, żeby trwać u Jego stóp, aby przebywać z Bogiem i On nam będzie objawiał te kolejne rzeczy, prawda? Kolejne kroki w przód.
Myślę, że to jest takie właśnie bardzo, bardzo ważne, żeby tak jak Maria, wsłuchiwać się w Jego Słowo i Pan Bóg będzie się po prostu zajmował wszystkim, naszym powołaniem, naszymi talentami, naszymi relacjami, przyjaźniami. Bóg może czynić niesamowite rzeczy.
Dziękuję Ci bardzo za tą rozmowę i za Twoje świadectwo. Ja bym chciała też się pokrótce pomodlić za osoby, które mają talent wokalny. Więc Boże, ja się modlę o to, abyś Ty pomnażał dziesięciokrotnie, trzydziestokrotnie i stukrotnie talent, jaki te osoby mają, abyś objawiał swoją potęgę i swoją moc w życiu tych kobiet, a może i mężczyzn <laughs> właściwie. Boże, objawiaj swoją moc, objawiaj swoją potęgę i niech to wszystko się stanie przez Twoje imię, Jezu.
Jeśli też jesteś taką osobą, która szuka swojego miejsca na ziemi, szuka swojego powołania, nie wiesz, jakie kroki dalej zrobić, to modlę się za Ciebie dzisiaj, żebyś odnalazł, odnalazła właśnie wolę Pana Boga dla Twojego życia. Niech Bóg Tobie błogosławi obficie swoją obecnością. Niech da Tobie też pragnienie takie, by wsłuchiwać się w Jego słowo, a On będzie się zajmował wszystkim tym, co jest do zatroszczenia się, tak, dla Twojego życia. Także błogosławię Ci i życzę wszystkiego dobrego. Widziałam w Twych oczach ogień, gdy rozkochałeś mnie w sobie. Wiem, że to Ty mnie wybrałeś, by światu mówić o Tobie.
Widziałam w Twych oczach ogień, gdy rozkochałeś mnie w sobie. Wiem, że to Ty mnie wybrałeś, by światu mówić o Tobie. Jezu, Twa miłość nigdy nie gaśnie. Jezu, Twa łaska budzi mnie zawsze. Ty jesteś Panem mojego serca. Oblubienica ma oblubieńca. Jezu, Twa miłość nigdy nie gaśnie. Jezu, Twa łaska budzi mnie zawsze. Ty jesteś Panem mojego serca. Oblubienica ma oblubieńca. Kiedy mnie, Panie, wybrałeś, by słowo Twe głosić wszędzie, choć odrobinę się bałam, Ty mówisz, ja z Tobą będę.
Ta, ha. Ha. Światu mówić o tobie jestem gotów. Naszym życiem, muzyką, świadectwem. Mogą mieć nas nawet za idiotów. A on serio przemienił me serce, przemienił me życie, bo on oddał życie, byśmy mieli życie. Tak. On wie, co to rany, on zna twe cierpienie, on zna serca bicie, tak. Widziałeś mój upadek, wszystkie moje draństwa, pożądliwość, chciwość i kłamstwa. Żyłem długo w tej ciemności, to prawda, swoim miłosierdziem wyciągnąłeś mnie z tego bagna. Dziś głośno chcę krzyczeć, że twa miłość jest większa niż całe zło świata. Niech inni też wiedzą, że zranionych ludzi chcesz przytulić jak dobry tata.
Jezu, Twa miłość nigdy nie gaśnie. Jezu, Twa łaska budzi mnie zawsze. Ty jesteś Panem mojego serca. Oblubienica ma oblubieńca. Jezu, Twa miłość nigdy nie gaśnie. Jezu, Twa łaska budzi mnie zawsze. Ty jesteś Panem mojego serca. Oblubienica ma oblubieńca. Jezu, Twa miłość nigdy nie gaśnie, budzi mnie zawsze. Mojego serca oblubieńca.